Witam wszystkich w drugiej części o cewce Tesli. Porzuciłem poprzedni układ, kontynuację jego budowy albo szukanie błędów. Podłączamy sobie akumulator dwanaście woltów. No i teraz już z większej trochę odległości świeci, ale dalej szału nie ma. No to dawajmy dwadzieścia cztery wolty, podłączam. No i też szału, jak widzicie, nie ma. No początkujących myślę, że nawet to usatysfakcjonuje, tak świetlówkę zapalić sobie z dziesięciu centymetrów. No ale ja bym chciał tutaj jakieś większe wyładowania powodować. Kombinowałem tam z różnymi elementami, z zmianami ich wartości. No działa. Może z odrobinę większej odległości nam świeci, no ale rezultat mniej więcej podobny. No czyli słabo. Przetestujmy to jeszcze na baterii dwadzieścia cztery wolty. A robi to jakieś iskry? No praktycznie wcale. Przy okazji zmierzmy sobie prąd, jaki nasza cewka pobiera. No około jeden amper. Czyli jakieś, nie wiem, dwadzieścia dwa waty. No i efekt praktycznie taki sam jak przy dwunastu woltach. Ja już za bardzo nie mam tutaj pomysłu, co tu w tym układzie zmienić, żeby to nam działało poprawnie, żeby tutaj większe wyładowanie uzyskiwać. Próbowałem zmienić odległość tutaj, tej cewki od cewki wtórnej, jej położenie. Próbowałem kłaść jeszcze na górę jakieś przedmioty. No ale to nic nie dało. Efekty były po prostu słabe, były jakieś dwumilimetrowe wyładowania, jak przyłożyłem sobie palec o tak. Więc postanowiłem już się poddać, jeśli chodzi o tamten układ, i zrobić układ, myślę, że nie tak dobry jak tamten, jak tamten działający, jeśli by mi działał, ponieważ teraz będę musiał stroić ten układ samemu. No ale przynajmniej mam większe szanse na to, że w końcu uda mi się uzyskać z tej cewki większe wyładowania. No i co ja tutaj zrobiłem? Jak widzicie, jest tutaj taki MOSFET na radiatorze. To jest I R F sześćset trzydzieści.
Taki w obudowie izolowanej. Dałem takiego, no bo on ma tutaj duże napięcie. Bramka źródło, jakieś dwieście voltów. A tutaj gasików raczej się nie daje w cewce Tesli. Ja dałem tutaj gasik pomiędzy bramką a źródłem, a nie na cewce. Jeszcze tutaj jest taki driver na dwóch tranzystorach B D sto trzydzieści dziewięć i B D sto czterdzieści. Stabilizator napięcia dla drivera, taki kondensator stabilizujący, no gasik i reszta rezystorów. Schemat tego pokażę później. A tutaj mam układ z filmu o przesyły, o bezprzewodowym przesyłaniu energii. To jest po prostu timer pięć pięć pięć. No i ja tutaj w tym momencie szukam częstotliwości rezonansowej tej cewki. No i też planuję właśnie tak wykorzystać już. Ten driver już tutaj zostanie, on będzie tutaj przełączał uzwojenie pierwotne, no ale generator będę musiał zrobić na czymś innym, no bo timer pięć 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 nie za bardzo się nadaje do generowania częstotliwości rzędu setek kiloherców. Podłączmy sobie nasz układ do akumulatora. I widzicie, świetlówka. No i film się urwał. Urwał się, ponieważ cewka generuje zbyt duże zakłócenia. Może spróbuję to nagrać z trochę większej odległości, bo cewka po prostu generuje takie zakłócenia, że telefon odmawia współpracy. Zobaczmy teraz, urwie się znowu. Może to przez to, że trzymam kabel w ręku. Nie, teraz się nie urywa. Dobra, spróbujmy znaleźć sobie częstotliwość rezonansową naszej cewki Tesli. Postawię telefon na jakimś stojaku, to będę miał obie ręce wolne. Wkładam śrubokręt w potencjometr do regulacji częstotliwości tego. No i podłączam akumulator. O, i gdzieś tutaj, widzicie? Nagle robi się jaśniej. I mniej więcej tutaj mamy częstotliwość rezonansową naszej cewki. Zjeżdżam w dół, robi się ciemniej. Jak jadę w górę też, a tu nagle robi się jasno. To zmierzmy sobie to, wyliczmy tą częstotliwość. No i po podstawieniu danych do takiego kalkulatora Oczywiście jak nie macie kalkulatora, możecie sprawdzić w nocie katalogowej timera pięć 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 ten wzór na częstotliwość. Wychodzi, że cewka ma jakąś częstotliwość rezonansową, jakieś czterysta czterdzieści kiloherców. Tam jak dochodziłem do końca tą podkówką, czyli do siedmiuset dwudziestu kiloherców, to też trochę zaczęła się jazi-, rozjaśniać, więc może te czterysta czterdzieści przy tej częstotliwości ta cewka generuje tutaj jakąś harmoniczną, która jest taka jak, jak prawdziwa częstotliwość rezonansowa. No tego na razie nie sprawdzę, no bo timer pięć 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 już przy takiej wysokiej częstotliwości ten sygnał na wyjściu powoli zaczyna zanikać. On po pierwsze nie jest prostokątny, tylko taki, yy, bar-, bardziej przypomina sinusoidę jakąś. Po prostu są takie jakby górki w tym, s-, jeśli by popatrzeć na to przez oscyloskop przy dużej częstotliwości, więc ja nie wiem, czy to rzeczywiście jest częstotliwość rezon-, rezonansowa, czy to cewka przy tej częstotliwości wytwarza harmoniczną, która jest taka sama jak częstotliwość rezonansowa. Na razie uznajmy, że te czterysta trzydzieści kiloherców to jest częstotliwość rezonansowa. To już wiecie, jak znaleźć częstotliwość swojej cewki. To może przejdźmy do schematu tego drivera, którego będę używał, próbując wycisnąć coś więcej niż tylko dwumilimetrowe wyładowanie. Schemat drivera, którego używam w tym momencie w swojej cewce, wygląda tak. To jest po prostu taki wzmacniacz na dwóch tranzystorach. Sygnał podajemy o tu, w to miejsce. On później przez rezystor dwadzieścia dwa ohmy idzie na bazy tranzystorów B D sto trzydzieści dziewięć i B D sto czterdzieści. Użyłem takich większych, żeby móc większy prąd wpakować w bramkę MOSFETA, no bo przy dużej częstotliwości to jest konieczne. Bo bramka ma jakąś tam swoją pojemność, którą trzeba szybko przeładowywać. Kolektor jednego tranzystora, czyli tego N P N, jest podłączony tutaj do plusa przez taki filtr dolnoprzepustowy, który nam stabilizuje to napięcie dla drivera, żeby tutaj wahania na tej cewce, zakłócenia powodowane przez przełączanie się cewki nie miały wpływu tu na driver. Kolektor te-, tego tranzystora N P N jest podłączony właśnie tu do tego filtra, a kolektor tranzystora P N P jest podłączony do masy. To są tranzystory komplementarne. To znaczy, że oba mają takie same parametry.
Jeśli chodzi na przykład o wzmocnienie. Tutaj jeszcze bazy tych obu tranzystorów są podłączone no, do minusa, żeby jak tutaj nic nie ma na wejściu, żeby nie było tu żadnych stanów nieustalonych, tylko żeby zawsze był na wyjściu albo plus, albo minus. No bo jak bramka nie ma nic podane na wejście, to bardzo łatwo może z otoczenia zebrać jakieś ładunki, MOSFET nam się na przykład niekontrolowanie by otworzył, jakby nic tu nie było na wejściu, na przykład jakbym coś testował, tą cewkę, coś tam zmieniał. Dlatego używamy tu ten rezystor, dzięki temu mogę to sterować tylko pulsami, impulsami dodatnimi. Ujemnych już nie potrzebuję, bo mam tu rezystor. Wyjście drivera, czyli te dwa, dwa emitery, idą na bramkę przez rezystor dziesięć ohmów oraz diodę jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem, żeby było łatwiej tą bramkę rozładowywać. Tu jest jeszcze taki rezystor. Tak, dla bezpieczeństwa zawsze się dodaje taki rezystor rozładowujący na tą bramkę. Tutaj jest gasik. To jest gaśnik z te, gasik z tego schematu tutaj. Tego pierwszego, co próbowałem, dokładnie ten układ stąd. Jeżeli okazałoby się, że gasik tutaj jest za słaby i że MOSFET dostanie przebicia, no to oczywiście mogę dać tutaj mocniejszego na większe napięcie, ale wtedy mogę też tutaj, e, zwiększyć ten kondensator lub zmniejszyć rezystor. No i tak się prezentuje schemat naszego drivera. Jak widzieliście, driver działał, nawet udało mi się znaleźć częstotliwość rezonansową swojej cewki dzięki niemu. No i z tym układem już chyba pozostanę. Dam tutaj tylko jakiś mocniejszy generator, nie na timerze pięć pięć pięć, który za bardzo się nie nadaje do tak wysokich częstotliwości. Może jeszcze pokażę Wam schemat tego generatora na timerze pięć pięć pięć. Oczywiście polecam obejrzeć sobie film o tym bezprzewodowym przesyłie energii, tam więcej omawiam ten schemat, bardziej dokładnie. Schemat tego generatora na timerze pięć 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 wygląda tak. Ja po prostu zmieniłem tutaj ten kondensator na sto pikofaradów. No a sygnał biorę sobie bezpośrednio z wyjścia, czyli z tej tutaj nóżki. Podłączam sobie o to, to wejście do tej nóżki układu. A częstotliwość reguluję sobie tutaj tym potencjometrem.
No i w dzisiejszym odcinku o cewce Tesli to już wszystko. Jak się w międzyczasie dowiedziałem, nie najlepiej zrobiłem, smarując to całe uzwojenie, lakierując je zwykłym klejem polimerowym. No bo to podobno on przy wysokiej częstotliwości zaczyna przewodzić. Nie wiem, jak to się dzieje, ale podobno tak jest i to przez to mam takie niskie, takie słabe wyładowania. Aczkolwiek ja spróbuję i tak wycisnąć jakieś lepsze wyładowanie z tej cewki. To, że mówię, że ten układ, ten na początku z pierwszej części jest słaby, nie znaczy, że on nie działa, no bo przecież dwie osoby, w sensie może więcej, ale dwie osoby, czyli Adam Hemlab i Adrian H V, wrzucili swoje filmy o tym właśnie, o cewce zbudowanej na tym układzie, która bardzo dobrze działała, więc ja najprawdopodobniej robię tutaj coś źle. Między innymi polakierowałem to nie tym, nie tym co trzeba. Aczkolwiek myślę, że ten schemat tutaj z driverem i z jakimś sygnałem tutaj jest prostszy do, real-, do realizacji. Tutaj się żadna czarna magia nie będzie działała, po prostu mamy, będziemy sterować cewką tym wejściem. Ona nie będzie sama sobie oscylować, to od nas będzie zależało, jaki tutaj podamy cykl pracy i jaką częstotliwość. I to już wszystko na dziś. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i jednocześnie wesprzeć kanał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach oraz w trzeciej części o cewce Tesli, w której wrzucę ją wtedy, jak uda mi się coś, jakieś lepsze wyładowania z tej cewki wycisnąć.